Wysłuchaj uważnie zdań. Powtarzaj je za lektorem. Ile masz lat?
Quanti anni hai?
Mam 20 lat.
Ho 20 anni.
Czy masz rodzeństwo?
Hai fratelli o sorelle?
Tak, mam starszego brata i młodszą siostrę.
Sì, ho un fratello maggiore e una sorella minore.
Ile lat ma twoja siostra?
Quanti anni ha tua sorella?
Ona ma 30 lat.
Lei ha 30 anni.
Kiedy się urodziłeś?
Quando sei nato?
Urodziłem się w 1960 roku.
Sono nato nel 1960.
Czy masz dzieci?
Hai figli?
Lub?
Hai bambini?
Nie, nie mam dzieci.
No, non ho figli.
Jesteś żonaty? Jesteś mężatką?
Sei sposato? Sei sposata?
Tak, jestem mężatką.
Sì, sono sposata.
Nie, jestem rozwiedziona.
No, sono divorziata.
Nie, ale mam dziewczynę.
No, ma ho la ragazza.